Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Ja w swoim poprzednim odcinku mówiłem, że już raczej nie dam rady nagrać kolejnego filmu jeszcze w tym roku, ale udało mi się i to nie będzie byle jaki odcinek, ponieważ będę dzisiaj recenzował najnowszą produkcję filmową Netflixa. I to będzie polski film Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Co więcej, do dzisiejszego odcinka zaprosiłem Wiktorię.
Hej!
Dobrze, to może pokrótce opowiem, co się działo w filmie, ale nie będzie żadnych spoilerów, także spokojnie. Cała akcja toczy się w domu Marka, który zaprosił grupę swoich znajomych po to, aby wspólnie celebrować Nowy Rok. Podczas imprezy dochodzi do różnych incydentów i jedne z nich są zabawne, inne wręcz tragiczne. Tragiczne, ponieważ no, tam ginie kilka osób, tak jak właściwie tytuł filmu na to wskazuje. A jeżeli chcecie wiedzieć, kto przeżył, no to już musicie obejrzeć film. Dobrze, Wiktoria, więc teraz jest czas dla ciebie i powiedz mi, co ty myślisz o tym filmie i jakie są twoje pierwsze wrażenia.
Moje pierwsze wrażenie było takie, że w ogóle nastawiłam się negatywnie na ten film, bo czytałam zapowiedzi, że ludzie to strasznie krytykowali, mówili, że wystąpi Wieniawa, mają jej dość, że ona jest wszędzie, że ogólnie będzie klopa, tak jak ten cały slasher, który już wcześniej był. Więc podeszłam do tego filmu takie, no zobaczę, bo jestem ciekawa. Niewiele było chyba w polskim kinie czarnych komedii. Więc mówię, no ciekawe co to jest i powiem szczerze, że od razu mnie to jakoś wkręciło, tak zaczęłam siedzieć i nawet się śmiałam z tego. Rzadko mi się zdarza, żebym się śmiała w ogóle z jakiejkolwiek komedii, także mam pozytywne naprawdę. Zaskoczyłam się pozytywnie, bo byłam negatywnie nastawiona, a summa summarum byłam jakby zadowolona po obejrzeniu.
No właśnie, mnie na przykład po tym zwiastunie też jakoś ten film do siebie nie przekonał i tak chciałem go obejrzeć, żeby po prostu móc go ocenić obiektywnie, ale no powiem szczerze, że oglądając go, on mi się bardzo podobał. Byłem właśnie zaskoczony tym, jak to wszystko się tam... Co się stało?
Sebastian, pralka przyjechał. <laughs>
What? What the fuck? Dobra, wracając. Film mi się bardzo podobał, byłem zaskoczony obrotem akcji, tym, ile się tam rzeczy działo, bo właściwie nie było takiego momentu, żebym ja się nudził. Denerwuje mnie też to, że ludzie oceniają ten film, jakby myślą, że to jest komedia, a to nie jest komedia typowo komedia, tylko to jest czarna komedia, która charakteryzuje się tym, że są w niej jakieś takie pojebane rzeczy po prostu. I jak dla mnie ten film właściwie spełnił swoją rolę, ponieważ ja się bawiłem bardzo dobrze na nim, więc to jest na tej samej zasadzie, jak ja bym poszedł na jakiś film science fiction i dał jedną gwiazdkę na Filmwebie, ponieważ, nie wiem, działy się w nim nierealistyczne rzeczy.
Tak, jakieś kosmiczne totalnie, nie?
No właśnie.
No ja uważam, że właśnie ludzie w Polsce moim zdaniem nie są przyzwyczajeni do nowości, tak?
Tak jak był ten slasher, to od razu go krytykowali, chociaż pewnie nawet nie wiedzieli, co to jest za gatunek i że takie filmy właśnie tak wyglądają. I tak samo, że to jest czarna komedia, a nie taka typowa komedia romantyczna z TVN-u, gdzie zawsze są te same twarze, ci sami aktorzy, że ja już nie pamiętam tych tytułów, bo te komedie zawsze wyglądają tak samo, zawsze kończą się z happy endem.
Tak, dokładnie i to w sumie wygląda jak po prostu jeden wielki serial, gdzie właśnie w każdym filmie jest praktycznie ta sama fabuła i występują ci sami aktorzy. Dlatego też tutaj ogromny plus za to, że jest zupełnie inna obsada, tutaj są totalnie nieznani ludzie. No i co, no dwie osoby ja tak naprawdę znałem, Julię Wieniawę i Nikodema Rozbickiego.
Tak, znaczy nie, jeszcze tamta przecież ta partnerka Nikodema Rozbickiego, ona też jest znaną aktorką.
Chcielibyśmy seks jakiś.
Frrr, nie tak szybko, ej.
A no tak, tylko ja w sumie nie kojarzę z nią za bardzo filmu.
No bo ona chyba była w serialach głównie. I jeszcze jednego chłopaka kojarzę z serialu Pułapka. To był ten, co miał problemy właśnie z nałogami. Ale mówię, ale głównie obsada faktycznie nie była ten, ale dla mnie to jest na plus, bo ja jestem już zmęczona tymi samymi twarzami, naprawdę. W końcu to jest jakaś świeżość, można by powiedzieć, że w końcu ktoś inny mógł się wykazać, pokazać.
Ale dobra, może żeby też nie było tak kolorowo, to teraz wymieńmy jakieś minusy z tego filmu. I dla mnie takim największym i dość poważnym minusem jest dźwięk, ponieważ ja momentami musiałem się mocno wsłuchiwać w to, aby zrozumieć pewne dialogi, zwłaszcza na przykład te, które odbywały się przez krótkofalówkę czy telefon komórkowy.
Mi tam dźwięk jakoś super nie przeszkadzał, ale no momentami pewnie no ta gra aktorska nie u każdego była najlepsza. No niektórzy wypadli super, a wiadomo, że tam były takie po prostu osoby, które tak zagrały sztywno, ale może to ich jest pierwsza produkcja, więc też nie chcę oceniać, ale mimo wszystko, no więc wiadomo, że to nie jest takie, no nie można tego porównywać z żadnymi hollywoodzkimi filmami, ale śmiałam się z tych niektórych sytuacji i tych żartów, więc chyba spełniło swoją funkcję, tą czarną komedię, bo z tych komedii romantycznych nigdy się nie śmieję, więc tutaj się przynajmniej uśmiałam.
Dobra, to ja pogrzebię głębiej i teraz powiedz mi, kto tutaj źle według ciebie wypadł z aktorów.
No ten <laughs> chłopak, już nie pamiętam jego imienia do końca, ten z Angelą? Ten co jej się oświadczył, to on mi się wydawał taki strasznie drewniany.
Zostaniesz moją żoną?
Znaczy, no pewnie to była też jego postać, ona musiała być taka.
Mi też on się wydawał właśnie na początku taki drewniany, ale później wydaje mi się, że on właśnie dostał taką po prostu rolę. Kiedy on już później wziął tą siekierę i jakby wyzwolił z siebie tego lwa, no to pokazał jednak tutaj według mnie nieco inną twarz.
Najbardziej mnie irytował moment z Jezusem, ja już go nawet wyparłam. No tak, bo teraz sobie przypomniałam, co mnie irytowało. To pojawianie się takie, to było strasznie dziwne.
Tak, tylko tutaj właśnie nie wiem, bo też niektórzy, jak ja czytałem komentarze na temat filmu, no to nie zrozumieli, a tam chodziło o to, że te dwie dziewczyny, które przypominały siostry Godlewskie, dały mu grzybki halucynki oraz 2 litry wódki i dlatego on miał jakby te zwidy.
Tak, ale chodzi mi o to, że mogli mniej tak, jak to, tak mniej kiczowato to ukazać, o tak, to objawienie, bo to było takie trochę a la jasełka z podstawówki.
No zgadzam się, ale na przykład jeśli chodzi o efekty, zabójstwa, zbrodnie, to wydaje mi się, że akurat tutaj fajnie to wszystko przedstawione zostało, że bardzo dobrze, realistycznie to pokazali.
Tak, ten film w ogóle był dynamiczny, ja się nie nudziłam, bo tam co chwilę coś się działo, była dynamiczna akcja. A chyba rzadko kiedy mi się zdarza oglądać filmy po prostu no, z tak burzliwą <laughs> akcją, że tutaj ktoś zostaje postrzelony, tutaj ktoś się ukrywa, tutaj ktoś szuka pieniędzy, bo zawiózł pizzę, tak? Bo tam było mnóstwo, mnóstwo wątków i każdy był dynamiczny.
No ale wszystko i tak się później jakby łączyło w całość.
Tak, właśnie. I to się na koniec łączyło w całość i to było dość fajne. No i też muszę powiedzieć, że to jest takie kino trochę progresywne, bym powiedziała, jak na Polskę, bo przeważnie to mamy takie w komediach seksistowskie żarty, a tutaj się pojawił taki wątek takiego milfa, <laughs> że tak powiem. No coś nowego, co zazwyczaj raczej jest w kinie amerykańskim, a nie w polskim. Dlatego ja tutaj daję plusy. Ja mam więcej plusów niż minusów, tak prawdę mówiąc. Czytałam dużo negatywnych opinii, ale głównie dlatego ludzie nawet nie otworzyli tego filmu, ale jest w nim Julia Wieniawa, oni go nie obejrzą.
Właśnie mnóstwo ludzi już z góry założyło, że ten film będzie słaby, ponieważ gra tam Julia Wieniawa, co w ogóle dla mnie jest totalnie niezrozumiałe, ponieważ, nie wiem, ona ma po prostu tak ogromny hejt, bo jest wszędzie, ale jakby zapracowała na to, żeby być wszędzie. Nie rozumiem, dlaczego komuś po prostu podcina się skrzydła, dlatego że się mu udało. Nie lubię właśnie takiej polskiej zawiści, że ludzie nie cieszą się z czyjegoś sukcesu, a wręcz po prostu go dogniatają, od razu z góry coś oceniają, tylko ze względu na to, że po prostu ktoś sobie dobrze radzi. Wkurza mnie właśnie to, że jej hejterzy dają z góry filmowi po prostu jedynkę na Filmwebie, nawet go nie oglądając, tylko właśnie dlatego, że gra w nim Wieniawa. Naprawdę nie rozumiem tego, jak można być tak zawistnym, po prostu człowiek człowiekowi, no masakra jakaś. Jak dla mnie ona zagrała bardzo dobrze, też w tej roli wydaje mi się, że wypadła bardzo naturalnie. Mi się bardzo podobało. Ja w sumie bym się chciał jeszcze, bo tam wspominałaś o seksistowskich żartach i tak dalej. I tutaj no może aż tak to nie było widoczne, ale dzisiaj przeczytałem też opinię, że ten film promuje gwałt i że te dwie dziewczyny znowu, przypominające siostry Godlewskie, jakby zgwałciły tego faceta, którego grał Łozo. Aha, dobra, jeszcze ze znanych postaci tam, no to to jest Łozo z Afromental, ponieważ on był tam związany i one go wykorzystały. On miał zaklejone usta, mówił, że się dusi, że nie chce, a one mimo to jakby miały to gdzieś. I tak samo właśnie z tym Francuzem, one mu dały te grzybki halucynki i wódkę i go też wykorzystały i ludzie właśnie pisali w komentarzach, że to jest dla nich promowanie gwałtu, że ciekawe, czy by się mężczyźni, czy by się kobiety tak cieszyły, gdyby to było w odwrotną stronę.
Powiem Ci, że jeżeli coś jest filmem, to jest z góry zrobiony scenariusz i dla mnie mówienie, że coś jest promowane za pomocą filmu, to przepraszam, jeżeli ja oglądam jakiś, nie wiem, horror i zabijają tą kobietę, to ja zaraz krzyczę wszędzie, że promują zabijanie. Nie, ja chciałam obejrzeć ten film, wiem, z czym to się, że tak powiem, wiąże, że to jest scenariusz i tyle. Tak samo jak był przecież 13 powodów, tak? Był ten serial na Netflixie, no to tam też ta główna bohaterka przecież popełniła samobójstwo. I też mówili, że to jest gloryfikowanie śmierci samobójczej. Jakby nie, taki jest scenariusz i tak to jest, no nie można udawać, że takich rzeczy nie ma, tak? To jest film i tam się może wydarzyć wszystko, więc trochę dystansu, tak? To nie jest rzeczywistość, tylko to jest coś, co oglądamy tam przez półtorej godziny i się kończy. Są napisy, to nie jest nasze życie, tak? Nikt nam tego nie robi. Wiadomo, że nikt, ja na pewno nie popieram takich rzeczy w realu, ale to po prostu raczej trzeba linczować, krytykować osoby, które to robią, tak? Jeżeli piosenkarz albo piosenkarka robi coś takiego już naprawdę, tak? I to się wydarzy, to trzeba krytykować, a nie, że coś się w filmie pojawiło, bo w filmie może, mówię, nawet kosmici mogą przylecieć i co to jest? Promowanie czego?
Kosmosu.
No, dla mnie to jest bezpodstawne na maksa, <laughs> sorry, ale nie rozumiem takich komentarzy, bo to nie jest film dokumentalny, tylko po prostu jakaś fikcja, tak? I raczej powinniśmy walczyć nie z filmami, a z tym, co się dzieje na świecie, w realu, bo takie sytuacje mają miejsce i z tym trzeba walczyć, a nie, że aktorka odegrała scenę z aktorem.
No tak, ja się właśnie tutaj z tą zgodzę, że jednak trzeba odróżnić świat realistyczny od filmu. No i dlatego też chciałem, bo ja mam takie samo zdanie, ale chciałem właśnie, żebyś to ty je powiedziała właśnie z po prostu z perspektywy kobiety. Dobra, to przejdźmy już może do top 3 ulubionych scen. Masz takie swoje top 3?
Mi się bardzo podobało, jak się oświadczył właśnie tej Angeli ten chłopak.
Zostaniesz moją żoną?
Później Nikodem, już przepraszam, że zapominam tych imion z tego filmu, ale no nie mam takiej dobrej pamięci. Podszedł do tej Glorii i jej powiedział to samo, co przed chwilą powiedział tamten chłopak, który próbował się oświadczyć i to było dla mnie w sumie nawet zabawne. I trzecie, wydaje mi się, że chyba z tym niedźwiedziem, jak on tak spadł i tak po prostu tamci tam palili sobie coś w ogródku i ten chłopak przebrany za niedźwiedzia spadał i oni tacy byli zdziwieni. To też w sumie było takie całkiem Takie dziwne, zabawne.
No to w sumie teraz mi też przypomniałaś trochę więcej scen, które mnie bawiło, ale mam takie top 3 chyba najlepszych. To pierwsze to jest na pewno ten moment, kiedy Julia Wieniawa odbywa stosunek i strzela. Drugi, kiedy Milf zabawia się z dwoma chłopakami. I trzecia scena to właśnie kiedy ten chłopak w zapierdołach rozwala siekierą drzwi. I w sumie też mi się właśnie podobały te momenty, kiedy on na przykład ćwiczył do szyby swoją przemowę i ci chłopacy z ławki go widzieli, nie wiedzieli, o co chodzi i to było też bardzo takie zabawne dla mnie.
No tam wiele scen można powiedzieć, że było takie, no że twarz się uśmiechała na pewno, no. Nie można powiedzieć. Wiadomo, że to nie jest jakiś wykwintny super żart, ale też nie bądźmy tacy nadęci. Można się pośmiać do takich rzeczy, no come on.
I tak jeszcze z ciekawostek, to chciałbym tutaj dodać, że maffashion kilka dni temu wrzuciła na swojego Instagrama nagranie, kiedy ona się uczyła tej roli, ponieważ w 2017 roku ona brała udział w castingu do roli Angeliki oraz do tej roli Anastazji. Ale no niestety nie udało jej się i do ról wybrano Katarzynę Chojnacką oraz Julię Wieniawę. Dobra, to na koniec może teraz dajmy ocenę filmowi. Jaką ty dajesz w skali od 1 do 10?
Ja daję, nawet powiem szczerze, ja będę oceniała w skali polskich filmów, okej? Bo ja nie chcę tutaj złączać, bo ja przeważnie oglądam amerykańskie, ale jeżeli chodzi o polskie, to daję mocną ósemkę, 8 na 10, serio.
O, to spoko. Ja w sumie dałem 7, chociaż też właśnie zastanawiam się, czy nie zmienić na ósemkę, ponieważ ja oglądałem ten film 3 razy i za każdym razem tak naprawdę odkrywałem coś więcej w tym filmie i za każdym razem bawiłem się jeszcze bardziej na nim. I też właściwie chciałbym dać wyższą ocenę po to, aby zwiększyć, czy ta moja jedna ocena na pewno za dużo nie da, ale chciałbym jakby tutaj dać jeden punkt więcej za to, że inni wrzucają tam jedynki właśnie nie oglądając nawet filmu, tylko ze względu na to, że gra tam Wieniawa.
Dziękujemy Wam za wysłuchanie nas, za oglądanie tego filmu.
Tak, i oczywiście zachęcamy do zostawiania łapek w górę oraz zostawiania subskrypcji, jeśli nadal tego nie robicie. I możecie też zaznaczyć dzwoneczek, ponieważ wtedy dostaniecie powiadomienie, że na moim kanale pojawił się nowy film. Dziękujemy Wam bardzo jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia. Cześć!
Pa, pa!